Krzysztof Dega, witam, zapraszam na kolejne spotkanie. Tym razem będzie o tak zwanym paraliżu nocnym. O tym wszystkim chce nam opowiedzieć, a w zasadzie opisała to całe zdarzenie pani Jadwiga. Dziękuję za pani Jadwidze właśnie za te spostrzeżenia. A zatem posłuchajmy, cóż to takiego jest paraliż nocny. Pani Jadwiga pisze tak. W jakimś programie na YouTube usłyszałam, że istnieje coś takiego jak paraliż nocny. Nie można się poruszyć, tylko umysł funkcjonuje. Miałam dwa przypadki. Jeden w wieku około trzynastu czternastu lat, drugi w wieku dojrzałym, pisze pani Jadwiga. A było to tak. Babcia pewnego dnia postanowiła z rodziną wyprowadzić się z Dolnego Śląska. Była już w wieku emerytalnym. W związku z tym praca na roli sprawiała jej i dziadkowi pewne utrudnienia. Jej córka zrobiła to samo, ponieważ ten dom po prostu sprzedano. Tego pamiętnego dnia byłam na wakacjach właśnie tam. Wraz z ciocią miałam na drugi dzień wyjechać do innej miejscowości. Tymczasem w ten ostatni wieczór zagadałam się z koleżankami i późno wróciłam do domu. Ciocia z rodziną już spała. Położyłam się zatem cichutko obok ich córeczki. Już miałam zasypiać, kiedy maleńka Ula położyła mi swoją rączkę w czasie snu na moim lewym ramieniu. W tej chwili miałam odczucie, jakby mi ktoś usiadł na piersiach. W sposób duchowy odczytałam, iż jest to duży, czarny kot. Nie bałam się, chociaż nie mogłam w ten w żaden sposób się poruszyć. Jako dziecko pomyślałam wtedy, skoro mam tu teraz umrzeć, to najpierw się pomodlę. Zaczęłam odmawiać Ojcze Nasz. Wtem ten kot zeskoczył z moich piersi na podłogę, a ja odzyskałam władzę w swoim ciele. Rozmyślając nad tym, co mi się przydarzyło, pomyślałam, że może to dusza tego Niemca, który powiesił się w tym pokoju na rurze od pieca, bo nie chciał wyjechać z Polski. Możliwe, zastanawia się pani Jadwiga. I ten drugi przypadek już teraz za chwilę też wam przytoczę. Byłam już mężatką. Mąż i syn poszli do pracy, a ja tego dnia miałam wolne. Postanowiłam się jeszcze trochę przespać, tym bardziej, że za oknem było jeszcze ciemno. Leżałam na lewym boku, tyłem do uchylonych drzwi drugiego pokoju. Nim zasnęłam, czuję duchowo, że jakiś facet idzie z przedpokoju w, w stronę mojego pokoju.
Odnoszę wrażenie, że jest wysoki, ubrany na czarno i ma na nogach czarne, eleganckie lakierki. Wyraźnie słyszę jego kroki. Tam, gdzie jest dywan, kroki umilkły. Nagle czuję, że stoi w tych uchylonych drzwiach. Odczuwam jego nienawistny wzrok, który utkwił w moje plecy. Duchowo mówię do niego, wszelki duch Pana Boga chwali. Dopiero po tym wezwaniem Boga dorobiłam. Zostałam sparaliżowana od stóp do głów. Wolne myśli mam tylko. Próbuję odmówić półgłosem modlitwę do świętego Michała Archanioła, ale usta mi coś paraliżuje. Nie mogę się za nic obrócić. Nie mogę wzywać pomocy ludzi, bo jestem sama, więc siłą woli niemal krzyczę do Matki Boskiej, aby mnie ratowała. I ona to zrobiła. Powoli odzyskuję siły i ruchliwość ciała. Za oknem powoli budzi się dzień, opisuje pani Jadwiga Grzesiak. Myślę, że wiele osób ma podobne doświadczenia. Chciałbym, żebyście napisali do mnie i jeśli jest taka możliwość, to po prostu porozmawiali ze mną w tym programie. To może być rozmowa na telefon, którą nagramy, ale jeśli macie dostęp do komputera albo do smartfona, gdzie macie na przykład zainstalowanego Skype'a, to możemy tam porozmawiać, możemy porozmawiać na WhatsAppie, możemy porozmawiać na dowolnym innym urządzeniu, jeśli chodzi o rozmowę wideo. Tak więc jeśli macie przeżycia, naprawdę bardzo gorąco Was namawiam, abyście napisali do mnie i podzielili się ze swoimi doświadczeniami z widzami. Wiem, że wielu z Was ma takie doświadczenia, doświadczyło paraliżu nocnego. Jeśli chcecie o tym opowiedzieć, naprawdę zachęcam Was gorąco. Być może Wasza opowieść o tym, jak to wyglądało, zmobilizuje inne osoby, aby o tym po prostu opowiedziały. Czym więcej takich historii, tym być może bardziej zrozumiemy, na czym polega ten nocny paraliż. Naprawdę bardzo gorąco Was do tego zachęcam. Porozmawiajcie, jeśli nie, Wy nie mieliście takiego doświadczenia. Mamy teraz taki czas, kiedy jesteśmy w domach, porozmawiajmy ze swoimi domownikami. Możemy również napisać do swoich znajomych, zadzwonić do znajomych, przekazać im, zapytać ich po prostu, czy ten paraliż nocny również ich dotyczy, czy po prostu ich spotkał.
Zachęcam jak zwykle do subskrypcji tego kanału, lajkowania, komentowania oraz do kliknięcia takiego malutkiego dzwoneczka. Jeśli to zrobicie, dostaniecie powiadomienie o kolejnych filmach, które pojawią się na tym kanale. Już wkrótce kolejne historie, myślę, że bardzo ciekawe. Między innymi będzie też coś o życiu po życiu, czyli o śmierci klinicznej. Bądźcie czujni, bo ten materiał już wkrótce pojawi się na tym kanale. A za dzisiaj, yy, aha, jeszcze podam może adres mailowy, na który możecie do mnie pisać: krzysztof kropka dega małpa w p kropka p l. Ten adres znajdziecie również w opisie tego dzisiejszego filmu. Dziś pozdrawiam Was serdecznie. Krzysztof Dega, do zobaczenia.